Pytanie, czy istotne jest miejsce, w którym się ceremonia odbywa? Wiem, że wybrałaś takie miejsce na plaży. Ogólnie wydaje mi się, że miejsce jest ważne, prawda? W którym się to odbywa.
Jest bardzo ważne. My pracowaliśmy w różnych miejscach, bo teraz, od kiedy jesteśmy w Portugalii, trzeci rok pracujemy na plaży, bo mamy taki przywilej, tak sobie kreowaliśmy, ale kiedyś pracowaliśmy w różnych miejscach i to można by, wiesz, gadać następną godzinę o tym, jakie były przygody i historie i jak bardzo trzeba było oczyszczać te miejsca.
Mhm. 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 Mm.
Ale zakładam, że również po to tam byliśmy, bo te miejsca i te istoty tam potrzebowały po prostu wreszcie być zobaczone, uwolnione i tak dalej. Ale jest to, powiedzmy, czasami może to być co najmniej drugie tyle roboty.
Mhm.
Było takie miejsce, wiesz, to już anegdota, ale ci powiem, to jest dosyć śmieszne, gdzie pracowaliśmy w domu, który był tam umarły osoby, które w nim mieszkały i był taki, no niby używany weekendowo przez jakąś rodzinę, a tak naprawdę, no tak sobie stał, ogród zarastał.
Mhm.
No piękne, dzikie miejsce, no naprawdę rewelacja, ale w pewnym momencie naprawdę ludzie zaczęli co druga osoba mówić, że ktoś tu przy mnie jest. No więc zaczęliśmy pracować jakby na innym poziomie. A wcześniej też parę osób powiedziało, że ich odrzuca od piwnicy, że tam zajrzeli, no wiadomo, z ciekawości się chodzi po domu, zajrzeli do piwnicy, ta piwnica jest jakaś taka dziwna, ja tam nie mogę przebywać i tak dalej.
Mhm.
No i słuchaj, w momencie, kiedy zrobiliśmy pewną ceremonię w piwnicy, spadł bojler ze ściany. To był wielki huk i wydobyła się niesamowita ilość pary wodnej i wszyscy nagle byliśmy we mgle.
Mhm.
I po prostu wszyscy zaczęli się śmiać, ale uwolniła się też energia.
Mhm.
Wszyscy się zaczęli śmiać, to był tak potężny śmiech po prostu, jak nieraz na satsangach z Mooji, gdzie ludzie rechoczą ze śmiechu i wszyscy stwierdzili, że ci, co trzymali ten bojler i myśleli, że to właśnie jest ich misja, puścili.
Mm.
No i potem trzeba było jakoś to wytłumaczyć właścicielce domu, że bojler naprawdę sam spadł.
Faktycznie. I też się uczyliście, jakim tej ceremonii praktyki sami wypracowaliście, czy po prostu się skądś od kogoś też nauczyliście?
No to jest inna historia, bo ja byłam, słuchaj, dostaliśmy ją z przekazów.
Mhm.
No tak, po pierwsze tutaj pracujemy, mieszkamy w domu, który się nazywa Casa do São Miguel, czyli w domu Michała Archanioła.
Mhm. Mm. Wow.
I ja w ogóle nie pracowałam z niczym chrześcijańskim, od kiedy weszłam na ścieżkę buddyjską, a nawet wcześniej, od kiedy odeszłam z kościoła.
Mhm.
No a tu nagle dom Michała Archanioła i sny i w ogóle różne historie z tym związane, też dużo by mówić.
Mhm.
Pracujemy z tą energią, krótko mówiąc, bo ona się do nas uśmiechnęła.
No tak.
I to jest właśnie spec od odbytów, jak się okazało później. Jak masz poszerzony stan świadomości, to jesteś takim radioodbiornikiem, który może się przesterować, jeżeli ci nie odpowiada kanał, którego słuchasz.
Mhm.
Czyli wiesz, taka rada na bad tripy. Jeśli ktoś jest gotów, pamiętaj, że to jest tylko pewna częstotliwość, pewien kanał, do którego się akurat być może całkiem przypadkowo dostroiłaś i żadnym twoim obowiązkiem nie jest przeżywać bad tripa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Poszukaj innej częstotliwości. To dokładnie jest to.
Mhm. Czyli też uważasz, że te bad tripy, że gdyby nie zawsze, żeby skonfrontować się z traumą, trzeba to koniecznie zrobić poprzez przechodzenie koszmaru na ceremonii, tak? Bo są niektórzy prowadzący.
Absolutnie nie. Absolutnie.
A słyszałam właśnie jedną osobę, która prowadzi też ceremonię, która mówiła, że jeżeli cię tam przemieli i się pożygasz i w ogóle będzie ci najgorzej na świecie, to tym lepiej, bo tym większą pracę oczyszczeniową się wykonało.
To nie jest prawda.
Mhm. Mhm.
To nie jest prawda. Czasami tak jest. Ale widzisz, i tu potrzeba trochę znajomości diagnozy klinicznej, czy też w ogóle psychiki człowieka, czy przynajmniej enneagramu, który uważam za również wspaniałe narzędzie opisu osobowości.
Mhm.
Nie, dla niektórych to jest niezbędne, a niektórym to szkodzi.
Mhm. Tak.
Jeżeli trafisz na typ, wiesz, osoby lękowej i ją przemieli, to ona więcej nie wróci i będzie straumatyzowana samym tym doświadczeniem.
Mhm.
Więc ją trzeba przeprowadzić maksymalnie ku łagodności i pięknu i dobru.
Mhm. Mm, okej.
Natomiast jeżeli spotkasz twardziela, który przychodzi i wiesz, i widzisz, że nie ma szacunku, on jest, wiesz, jakimś macho mordercą, motocyklistą, nie wiadomo kim, to jemu to rzeczywiście pomoże, ale musisz umieć to zobaczyć najpierw.
Mhm. No tak, tak.
Musisz to umieć zobaczyć, dlatego my takim ludziom, którzy są takimi, wiesz, powiedzmy, jakimiś, wiesz, ekstremalistami bez szacunku dla życia i w ogóle dla roślin i tak dalej, zawsze proponujemy drugą i trzecią dawkę.
Mhm.
Bo to wiadomo z góry właśnie, że taki człowiek jak go nie przemieli, to wiesz, my już sobie ze sobą mówimy.
Mhm. Tak, tak.
Jak przychodzą ludzie, patrzymy, rozmawiamy chwilę i potem idziemy na bok z moim kochanym mężem i mówimy sobie, no to tu widzimy tak, tu widzimy tak i zwykle się totalnie zgadzamy.
Mhm.
Komu trzeba mocnego uderzenia, a z kim trzeba bardzo delikatnie, a tu ostrożnie, a tu mniejsza dawka.
Mhm.
I ci ludzie nawet nie muszą tego mówić, bo my widzimy to, nie? Że oni już tak przekroczyli, na przykład ci tacy nieśmiali, delikatni, że ktoś, no powiedzmy ta enneagramowa czwórka, czy ta enneagramowa dwójka, to oni już tak przekroczyli samych siebie, że w ogóle przyszli na takie spotkanie, że z nimi trzeba jak z jajeczkiem.
Mhm. Mhm.
Więc nie ma takiej zasady i metody, że musicie przemielić, bo zależy kto. Dokładnie to jest jedyna odpowiedź, to zależy kto.
Mhm. Tak, bardzo do mnie to przemawia. Też mam takie uczucie, że nie może to być traktowane jak taka masowa ceremonia, na której jest tak samo.
Dla każdej osoby.
Tak, tak. Absolutnie uniwersalnej metody nie ma, bo jesteśmy różni, aczkolwiek skonstruowani według pewnych zasad.
Mhm. Mhm.
Więc jak widzisz, jak właśnie cała moc diagnozy polega na tym, że jak masz diagnozę, to możesz do niej dostosować środki i metody.
Mhm.
I to jest szlachetna, cudowna zasada medycyny wszelkiej.
Mhm.
Z psychoterapią, a nawet psychiatrią włącznie. A to, że te szkoły, powiedzmy, niestety nie stosują działających czy w pełni skutecznych metod, to jest inna sprawa. Ale co do tej zasady, absolutnie jestem jej wyznawczynią i fanką, bo naprawdę wiele kłopotów wynika z tego, że właśnie tak jak powiedziałam, szamani zupełnie nie znają się na psychice czy na psychoterapii, a psychoterapeuci nie znają się na transpersonalnych doświadczeniach i po prostu i z kolei klasyfikują to jako zaburzenie.
Mhm. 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 Mhm.
Więc to trzeba spotkać. To po prostu musi być ze sobą jakoś skomunikowane i wtedy dzieje się najlepiej.
Mhm. Tak, być może też szamani nawet nie potrafią operować takim językiem, jakim my operujemy. Jednak jesteśmy trochę z innego świata, w którym nasz umysł potrzebuje sformułowań ze świata nauki, która stała się takim nowym Bogiem i która najbardziej do umysłu przemawia.
Tak.
Mm.
No dokładnie. Czasami tak. Czasami tak. Poza tym ci ludzie, trzeba jeszcze popatrzeć tak, że rdzenni ludzie nie tworzą nawet u wyjścia na starcie tych problemów, które my tworzymy, czy tworzy się w nas poprzez samo to, że jesteśmy socjalizowani w kulturze zachodniej.
Tak.
Więc tam oni w ogóle dziecka nie socjalizują w ten sam sposób.
Mhm.
To jest zupełnie inaczej ukształtowana istota, która na przykład powiedzmy chociażby ma inną relację z ciałem.
Mhm.
I nigdy nie wpadł na to, że są jakieś kanony, jak ciało powinno wyglądać albo się zachowywać i z definicji ufa ciału.
Mhm. Mm.
Ufa też roślinie, tak? A tutaj mamy zupełnie co innego, więc nie można tego przełożyć.
Mhm. Tak, tak.
To jest wręcz nierozsądne, żeby przekładać ślepo rytuał zabrany właśnie z tamtej kultury tutaj.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo, tak. To mi się też bardzo podoba. Taką właśnie sobie postawiłam na początku tych badań drobną hipotezę odnoszącą metod tych pracy. Bo dużo w literaturze dotyczącej ayahuaski mówi się o globalizacji ayahuaski, a mi się to nie bardzo podoba, chociaż być może ma jakieś tam zastosowanie do tej tak zwanej turystyki ayahuaskowej, w której faktycznie słyszałam o takich ceremoniach, które są naprawdę masowe i być może to jest faktycznie tak, tak, że to może być bardzo różne, tak.
Nie zawsze jest to ayahuasca. No, ja też słyszałam o ludziach, którzy tak trafili na nie wiadomo co w ogóle, wiesz, niekoniecznie.
Mhm. Tak. Tak, i byli zostawieni samym sobie, jakiś taki spęd 50 osób.
W brudzie i w pachach.
Tak, tak, 50 osób w hamakach, zero bezpieczeństwa, nawet nie ma prywatności. Natomiast ja uważam, że to widzę to bardziej jako taką relokalizację.
tych metod do innego kontekstu i jakąś adaptację do innego kontekstu i pewną unikatowość też adekwatną do danego kontekstu, a nie jakąś...
Tak.
I w ogóle nie podoba mi się ten dyskurs tradycyjny, rdzenny versus globalizacja zachodni, bo to tak jakbyśmy mieli zakładać, że ten tradycyjny jest też w pewien sposób homogeniczny, co nie jest prawdą, bo tam też każdy region i szamani mają różne metody.
Nie jest prawda, absolutnie. Sposoby przyrządzania, w ogóle słuchaj, moi znajomi mieszkają teraz w Brazylii, oni mówili, że spotkali plemię, które ayahuaskę robi w ten sposób, że gadają z rośliną, znaczy dokładnie z mimozą, pod nią podkopują pod część korzenia wywar czy wyciąg z właśnie z kapi i proszą mimozę i oni, słuchaj, dogadują się wtedy, że ten napój jak wino, bo to jest sfermentowane, które powstanie, jeśli rośliny się dogadają, to właśnie to jest ich ayahuasca i to jest sfermentowane, pite.
Mhm. Mhm. Cześć. Mhm. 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 Wow.
I jeszcze czegoś tam dodają w dodatku i to jest ich ayahuasca, a inni ayahuaską nazywają samo kapi i piją tylko kapi.
Wow. Tak, tak, tak.
Wiem od samej Ai, że ten duch jest po to, żeby uzdrawiać planetę, po to teraz jest ogólnie dostępny na jego własne życzenie, natomiast to, co go boli, to brak szacunku, a nie to, że jest stosowany przez zachodnich ludzi w ramach zachodniej kultury.
Mhm. Mhm. Dziękuję Ci bardzo.
No to mniej więcej tak, jakby powiedzmy LSD miało mieć pretensje, że stosują je ludzie w niezachodniej kulturze, tak?
Mhm. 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 Tak, cały ten podział jest też taki bardzo sztuczny i ten podział powinien już też przestać mieć rację bytu.
No właśnie, więc to obydwie edukujemy w tym kierunku, na to wygląda.
Tak, ja to czuję. Mhm. Mhm. Tak, ja zaczynam, <laughs> ale czuję misję w tym momencie. Czuję, że muszę wykorzystać moje zdolności gromadzenia i przekazywania wiedzy na tym etapie, na którym teraz jestem.
No to wspaniale. To dziękuję Ci za to, kochana.
Mhm.
To jest piękne, co mówisz i naprawdę mam nadzieję, że się spotkamy na żywo i będziemy mogli więcej czasu spędzić, więcej pogadać i jeszcze wyniknie z tego więcej dobrego.
Też mam taką nadzieję. Też mam taką nadzieję. Dziękuję Ci bardzo za czas i za przestrzeń i za informacje.
Dziękuję, Aniu. Dziękuję, kochana. Bardzo Ci dziękuję za Twoje piękne serce, za Twój czas, za Twoją uważność poświęconą najważniejszym sprawom tak naprawdę.
Dziękuję. Dziękuję.